Dobry wieczór. Dziś tak zupełnie nie w temacie. Widzimy się zupełnie wyjątkowo, bo live będzie w weekend, tak jak planowałem. Natomiast dzisiaj jestem tu w słusznej sprawie, myślę. I myślę, że wielu z Was, jeśli nie jest w terenie, to pozostanie tutaj ze mną na tą krótką chwilę. A ja teraz przełączę kamerę i pokażę Wam, co się dzieje w Krakowie. Także witajcie bardzo serdecznie. Dobry wieczór. Cześć Biały, witaj, dobry wieczór. Poczekam jeszcze, aż parę osób przyjdzie. Kasper, wiesz co, to nie jest, jak dobrze wiesz, ja stronię od polityki, chociaż czasami się wywiązują takie dyskusje, natomiast myślę, że tu jest sprawa słuszna. Wiem, że mi parę subskrypcji ucieknie, ale myślę, że sprawa jest słuszna zobaczyć się na chwilę z tego miejsca z wami. Więc myślę, że tutaj przy okazji zapowiem wam, że jest w sobotę event Goodbye Tegel, na którym się widzimy od 13 do 23 w pełnej obsadzie będziemy. Także serdecznie zapraszam. Oczywiście będzie albo Air Berlin 39 Charlie, albo 7 Tango November, zobaczymy. Ale na pewno będziemy się chcieli pożegnać z portem, także serdecznie zapraszam.
Oddajcie nam nasze takoki!
Króciutko właśnie chciałem tak się do Was odezwać z tego miejsca, ponieważ nie będę, nie chcę nie wiadomo ile tego materiału tutaj pchać. Chciałbym tylko powiedzieć, że całą tą akcję wspieram, także to tyle, a Was zapraszam już na weekend. Piątek i sobota na pewno się widzimy. Przy czym w sobotę widzimy się na evencie Goodbye Tigel od 13 do 23. Także serdecznie, serdecznie wszystkich zapraszam. Trzymajcie się.